Minecraft to bardzo wszechstronna gra, w której możesz robić to, co chcesz, z ogromną ilością dostępnych przedmiotów oraz bloków. Nasuwa to więc pytanie, który z nich jest najrzadszy? Smocze jajo, blok netherytu, beacon? Jest jednak jeden blok, który różni się od wszystkich innych i prawie nikt o nim nie wie. W tym filmie właśnie jego zdobycie postawiłem sobie za cel razem z trzema innymi ekstremalnymi wyzwaniami, podczas gdy mój kolega xDeush cały czas będzie próbował mnie zabić, zaczynając od teraz.
O ty... Nie.
Spadam, siema.
Nie masz co uciekać nawet, nie, ja już tutaj cię mam w zasięgu mojej łapki. Aha, no i super się potknąłem.
No.
Nie! Nie, to to zaraz, <laughs> nie!
Jest! Jest! Dobra, dobra, dobra.
No chyba ty nie. A, jeszcze szkielet mnie zabija, generalnie super.
<laughs> No co ty robisz?
No.
No co ty robisz?
No masz sik... Masz sikier... Nie! Weź, idź!
<laughs> Spadaj!
<laughs>
Mo moja wioska. Wow, to jest żelazo nawet w tych wzgórzach, wow.
Mam dwa serca i goni mnie pięć creeperów! Jej! Szkoda gadać, ja teraz marzę o tym, żeby mieć po prostu... Nie! Uuu, zawał serca.
Co powiesz, jak mnie poprowadzi do tej jaskini, a ja ci dam jakieś podstawowe toolsy? O wow.
Co tam?
Szczerze? Myślę, że nie powinienem cię pytać o tą jaskinię.
Czyli uważasz, że jesteś tuż obok mnie?
No, widzę, widzę drewno postawione. Dobra, wiesz, wiesz co?
Ej, stary.
Myślę, że, po, że możemy zawalczyć teraz, bo mamy mniej więcej to samo wyposażenie.
Ty mówisz.
No mamy mniej więcej to samo wyposażenie!
Czekaj. Musimy się umówić tak. <laughs> Nie! <laughs>
<laughs> Okej. Super.
Nie.
Teraz, kiedy już niebezpieczeństwo zostało zażegnane, postanowiłem odrobinę się dozbroić i pójść do Netheru. Znalazłem pierwszy lepszy Warp Forest, pozabijałem kilka Endermanów po perły i zacząłem szukać fortecy. Lecz wtedy jeszcze nie wiedziałem, że nie byłem tam sam. O, czekaj, mam fortecę, jest. Dobra, siedem Blaze Rodów powinno być ok. Teraz w sumie już możemy stąd iść. Ty, to jest xDeush! Czekaj. Co on robi? Nie, nie, on wie, że tu jestem. Perła kolejna, cyk. Dobra, trafiłem. A ty masz... Dobra, odwrót, zmiana planu, zmiana planu, zmiana planów. Jeszcze raz kolejna perła. <gasps> Jedno serce. Kilof mi się rozwalił.
O, dobra, jesteśmy gdzieś. Tam mnie śledzi. Końcowo z całego zdarzenia wyszedłem w jednym kawałku, ale uświadomiło mi to, jak szybko xDeush pozbierał się po swojej ostatniej śmierci i był prawie tak dobrze wyposażony jak ja. Dodatkowo, jeśli podczas tego wszystkiego zginę chociaż raz, to przegrywam cały challenge. Dlatego też nie zwlekałem i poszedłem do Strongholda. O jest, leci w dół, leci w dół, leci w dół. Dobra, jest, jesteśmy. Nareszcie. E, to się skraftuję miecz diamentowy, żeby nie było. Okej. No to idziemy, nie? Czekaj, X D... Nie, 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 nie będę przez to przechodził jeszcze raz. Nie, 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 nie. Idziemy do góry. <laughs> O mój Boże. Dobrze, należało ci się. Nie tracimy czasu i zbijamy tę wieżę. Co, co ty tu robisz? <laughs> Nie, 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 nie. Wieżę... <laughs> Dobrze, należało ci się.
Nie, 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 nie!
Chodź tu, chodź tu. <laughs> Dobrze, może być. Odleciał se. Proszę, zadziałaj. Prawie. Jest! G G. Tym razem jednak jajko smoka mnie nie interesuje. Możesz sobie wziąć X D jak chcesz. Ale ja lecę po elytrę. Dobra, wkopujemy się na statek. Nie mam na ciebie dzisiaj czasu, Shulker. A co mnie najbardziej interesuje, to oczywiście skrzydełka. Bardzo dziękuję. O, o, co jest? Co to są za buty? Mam chyba wymaksowane prawie buty. Pozbierałem książki na biblioteczki do enchantowania i po chwili latania znalazłem małą wioskę jako miejsce na moją bazę. Kiedy już ogarnąłem wszystkie rzeczy, zebrałem się za przygotowania do mojego pierwszego wyzwania z czterech, czyli zdobycia setnego poziomu. I tu zaczyna się zabawa. Mianowicie expa możemy zdobyć na wiele różnych sposobów, ale myślę, że większość z was używa do tego tak zwanej farmy endermanów. Spanują się one tutaj na górze, wpadają do tej dziury, lądują na samym dole, gdzie zabijamy je na jednego hita, dostając przy tym masę punktów doświadczenia. Wszystko fajnie, nie? Widzicie, ile na to potrzeba bloków? Przecież to jest ogrom, ja nie mam czasu tego wszystkiego zbierać. I dlatego chciałem wam teraz przedstawić to cacko. W skrócie jest to farma, która jest prawie tak samo dobra jak poprzednia, ale można ją o wiele łatwiej zbudować. Tak też zbierzmy potrzebne materiały. Okej, powinniśmy mieć wszystko, niestety kosztem tych dwóch biednych drzew, ale przynajmniej możemy już tą farmę postawić. Dobra, zajęło mi to zaledwie piętnaście minut. Jeśli chcecie znaleźć jakieś łatwe i dobre farmy do Minecrafta, to naprawdę polecam zaglądać na kanał Dashpama. Robi on świetną robotę i naprawdę na to zasługuje. I tak po kolejnym kwadransie...
Jest! O, setny level, nareszcie. O, ile to zajęło. <laughs> Dobra, możemy już zacząć drugie wyzwanie. A którym jest zabicie każdego bossa, czyli Smoka Kresu, Withera i Wardena, z czego pierwszy już mamy z głowy, więc zostaje nam tylko dwa. Jak wszyscy wiemy, do stworzenia Withera potrzebujemy trzy Witherowe czaszki, więc wybierzmy się po nie do fortecy. A w czasie, kiedy męczę się z Witherowymi szkieletami, to ty możesz zostawić subskrypcję na tym kanale, jeżeli film ci się podoba. Jesteśmy coraz bliżej dziesięciu tysięcy i każde wsparcie będzie bardzo mile widziane. A propos wspierania, już za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie twoje imię pojawi się na końcu każdego nowego materiału, do którego będziesz miał dostęp wcześniej niż wszyscy inni. Tak samo jak do specjalnych emotek i serwera Discord tylko dla wspierających, więc nie ma na co czekać. Wielkie dzięki.
Jest! Trzy czaszki! No to co, lecimy już stąd.
O ile zespawnowanie Withera nie jest takie trudne, tak zabicie go to już inna sprawa. Na szczęście mam na to sposób, a wszystko zaczyna się od portalu w Endzie. Zaufajcie mi, wiem co robię.
Jeśli wkopiemy się tutaj pod portalem, wykopiemy taką dziurę, postawimy kilka obsydianów w taki sposób, postawimy sobie tutaj soul sand i na samym końcu głowy Withera. Dobra. I teraz nasz Wither się dusi i w sumie nie może nam nic zrobić, więc możemy go zabić. <laughs> Tak łatwo. I proszę bardzo, pokonaliśmy go w dwadzieścia sekund. <laughs> I to jest drugi z trzech bossów zaliczony. Teraz jedyny, jaki nam pozostał, to Warden, który spawnuje się w Ancient City.
Teraz możecie się zastanawiać, Seebeq, jak ty z takim wyposażeniem zabijesz Wardena? On jest za mocny, nie uda ci się. Zaufajcie mi, <laughs> wiem co robię. <clears throat> No dobra, szukamy Ancient City, znajdujemy Ancient City, przywołujemy Wardena, budujemy się przynajmniej dwadzieścia sześć bloków do góry, żeby nie mógł nas dosięgnąć i spamimy go z łuku. Okej, wszystkie trzy bossy zostały zabite.
Teoretycznie powinniśmy mieć już wszystkich bossów załatwionych, ale formalnie chciałem zabić jeszcze jednego moba, który jest często nazywany bossem, a jest nim Elder Guardian, który spawnuje się w tych oceanicznych monumentach. Dobra, mamy. No to co? Bijamy. Nie będziemy zabijać tych pomniejszych, pomarańczowych yy, strażników, tylko szukamy tego dużego. O, właśnie tego. Jest! I tak udało nam się ukończyć zadanie drugie z czterech.
A w następnym obrałem sobie za cel zdobycie najrzadszego bloku, czyli piasku. To znaczy, nie dokładnie tego, ale podejrzanego piasku, czyli najnowszego bloku dodanego w Minecraft jeden dwadzieścia. Pojawia się on w różnych strukturach i dzięki archeologii możemy z niego wydobyć wiele ciekawych przedmiotów. Ale jest jeden problem. Nie możemy go wykopać. Ani ręką, ani pochodnią, ani nawet łopatą z Silk Touchem. Więc jak to zrobić? Cóż, żeby to wyjaśnić, muszę cofnąć się do normalnego piasku. Każdy wie, że jeśli zrzucimy go w dużej ilości naraz, to oczywiście będą występowały ogromne lagi. Dlatego też w najnowszej wersji Minecrafta, jeżeli taki piasek będzie spadał odpowiednio długo, to po tym czasie po prostu się niszczy. Właśnie tą mechanikę możemy zastosować do zdobycia podejrzanego piasku. Znaczy, taką mam nadzieję, ale najpierw musimy go znaleźć.
Uhuhu, pustyna świątynia. Może niektórzy z was wiedzą, ale tutaj właśnie można znaleźć podejrzany piasek. O, właśnie tutaj, znaleźliśmy. Dobra, tutaj stawiamy. Proszę, żeby to zadziałało. Okej, <gasps> okay, działa, działa, działa. Daję mu chwilę. <gasps> Jest! Mamy!
Kiedy moja hipoteza się potwierdziła, postanowiłem to samo zrobić z podejrzanym żwirem.
Dobra, zobaczymy, czy zadziała. Jest! Jest, jest, jest! Udało nam się! Suspicious Gravel, mamy to! Dobra, mamy podejrzany piasek i podejrzany gravel, czyli dwa najrzadsze bloki, które są niemożliwe do zdobycia.
Niestety moje szczęście nie trwało długo, ponieważ zadzwonił do mnie xDeush.
Siema? O co chodzi?
Witaj.
No.
Chciałbym ci coś pokazać.
Okej.
Kojarzysz może swoją farmę Endermanów?
Tak.
<laughs> No to chciałbym ci coś pokazać.
Co? Co ty z tą farmą robisz? O nie.
Potraktuj to jako ostrzeżenie. Posłuchaj mnie, Sebeq, nie uda ci się dokończyć tego wyzwania. A ja osobiście dopilnuję, aby tak było.
Jedynie kwestią czasu było znalezienie przez niego mnie i mojej bazy, dlatego musiałem się pospieszyć z moim ostatnim wyzwaniem, czyli zniszczenie bedrocka. I o ile poprzednie trzy wyzwania były jakoś znośne, to to ostatnie wydawało się niemożliwe, przecież bedrock jest niezniszczalny, prawda? No, nie całkiem. Każdy blok w Minecrafcie ma jakąś odporność na wybuch. Piasek ma pół, kamień ma jeden i pół, a nasz bedrock trzy i sześć miliona. Niestety nic nam to nie daje, bo nawet największą eksplozją z masą T N T nie uda nam się go zniszczyć. Więc musimy sięgnąć po coś sprytniejszego. Ale najpierw zbierzmy potrzebne materiały, czyli trochę obsydianu, T N T, pistonów, dźwigni i na samym końcu kilka trapdorów. Skopujemy się na sam dół świata, gdzie możemy znaleźć bedrock, rozkładamy maszynę i zaczynamy. Na czym to polega? Już tłumaczę. Klikamy tą dźwignię, która zapala T N T, wchodzimy pod trapdora, celujemy w róg tego bloku i w idealnym momencie stawiamy drugiego pistona. Wtedy gra się zgliczuje i końcowo pod nim nic już nie powinno być poza próżnią. No, jeżeli się wszystko uda.
No, come on. O! Czy się udało? Nie, nie udało się. O! Znowu nie udało się. Okej. A, znowu nie. Okej, myślę, myślę, że zadziałało. <gasps> O kurde. <laughs> Mamy to. Próżnia w całej swojej okazałości. <laughs> Tylko ja przed tą ciemnością.
Siemano, Sebeq!
Co jest?
No i co? To już chyba koniec tej pięknej przygody. Byłeś naprawdę godnym przeciwnikiem, Sebeq. Ale pamiętaj, że na koniec i tak zawsze wygrywa silniejszy. Możesz uciekać w nieskończoność. Ja i tak zawsze cię dopadnę.